Olek i magiczna karuzela. W pięknym, kolorowym świecie pełnym radości i śmiechu znajdował się magiczny park rozrywki. Było to miejsce, gdzie wszystkie dzieci mogły zapomnieć o swoich troskach i cieszyć się niesamowitymi atrakcjami. W samym sercu tego parku znajdowała się magiczna karuzela, która miała niezwykłą moc. Mogła pomóc dzieciom zrozumieć swoje emocje. W pewnym małym miasteczku mieszkał czteroletni chłopiec o imieniu Olek. Olek miał niezwykłą wyobraźnię i zawsze marzył o tym, by zostać superbohaterem. Często wyobrażał sobie, że ma pelerynę i maskę i że ratuje świat przed złoczyńcami. Jednak Olek miał jeden mały problem. Kiedy coś szło nie po jego myśli, bardzo się denerwował. Czasami machał ręką w stronę rodziców, a nawet zdarzało mu się uderzyć lub uszczypnąć w nerwach. Rodzice Olka byli zmartwieni i chcieli mu pomóc, ale nie wiedzieli, jak to zrobić. Pewnego dnia, gdy Olek bawił się w swoim pokoju, zauważył coś niezwykłego. Na jego biurku leżało zaproszenie do magicznego parku rozrywki. Było pięknie ozdobione i miało napisane: Drogi Olku, zapraszamy cię na niesamowitą przygodę, która pomoże ci zrozumieć swoje emocje. Przyjdź i odkryj magiczną karuzelę. Olek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Bez chwili wahania założył swoją pelerynę i maskę i wyruszył w drogę do parku. Gdy Olek dotarł do parku, jego oczy zaświeciły się z zachwytu. Wszędzie były kolorowe balony, wesołe melodie i śmiejące się dzieci. Ale najbardziej przyciągnęła jego uwagę magiczna karuzela, która stała w samym środku parku. Była ogromna, z pięknymi konikami i migoczącymi światełkami. Olek podszedł bliżej i usłyszał cichy głos. Witaj, Olku, czekałam na ciebie. Wejdź na mnie, a pokażę ci coś niezwykłego. Olek nie zastanawiał się długo. Wsiadł na jednego z koników, a karuzela zaczęła się powoli kręcić. Nagle przed jego oczami pojawił się obraz. Widział siebie, jak bawi się w swoim pokoju, a potem coś poszło nie tak. Zobaczył, jak macha ręką w stronę rodziców i jak ich to smuci. Karuzela przemówiła. Olku, widzisz, jak twoje zachowanie wpływa na innych? Ale nie martw się, pokażę ci, jak możesz to zmienić. Karuzela zatrzymała się, a przed Olkiem pojawiło się magiczne lusterko. Spójrz w lusterko i zobacz, co możesz zrobić inaczej, powiedziała karuzela. Olek spojrzał w lusterko i zobaczył siebie w podobnej sytuacji, ale tym razem, zamiast machać ręką, wziął głęboki oddech i powiedział: Mamo, tato, jestem zły, bo nie mogę tego zrobić. Czy możemy porozmawiać? Karuzela znów zaczęła się kręcić, a Olek zobaczył kolejne obrazy.
Tym razem widział inne dzieci w parku, które również miały trudności z opanowaniem swoich emocji. Zobaczył, jak jedno z nich, zamiast się denerwować, zaczęło liczyć do dziesięciu, a potem spokojnie porozmawiało z rodzicami. Każdy ma emocje, Olku, powiedziała karuzela. Ale to, jak sobie z nimi radzimy, jest najważniejsze. Możesz być superbohaterem nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu, ucząc się opanowania. Po tej niezwykłej przygodzie Olek wrócił do domu. Rodzice zauważyli, że jest jakiś inny, spokojniejszy. Kiedy następnym razem coś poszło nie po jego myśli, Olek wziął głęboki oddech, pomyślał o magicznej karuzeli i powiedział: Mamo, tato, jestem zły, ale porozmawiajmy o tym. Rodzice byli zaskoczeni i dumni z Olka. Wiedzieli, że ich mały superbohater nauczył się czegoś bardzo ważnego. Od tego dnia Olek często wracał myślami do magicznego parku rozrywki i magicznej karuzeli. Wiedział, że zawsze może liczyć na swoje nowe umiejętności, by radzić sobie z emocjami. A kiedy tylko pojawiała się trudna sytuacja, przypominał sobie słowa karuzeli i stawał się prawdziwym superbohaterem, nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu. Olek często zastanawiał się nad swoją przygodą i tym, czego się nauczył. Wiedział, że opanowanie emocji to nie jest łatwe zadanie. Ale dzięki magicznej karuzeli i wsparciu rodziców czuł się pewniej i silniejszy. Olek nauczył się, że prawdziwą siłą superbohatera jest umiejętność radzenia sobie z emocjami. Dzięki swojej przygodzie w magicznym parku rozrywki zyskał nowe umiejętności i zrozumiał, jak ważne jest opanowanie swoich uczuć. Teraz wie, że zawsze może liczyć na siebie i wsparcie swoich bliskich, by poradzić sobie z każdą trudnością. I tak Olek żył długo i szczęśliwie, stając się prawdziwym superbohaterem. Nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu. Olek i magiczna karuzela. W pięknym, kolorowym świecie pełnym radości i śmiechu znajdował się magiczny park rozrywki. Było to miejsce, gdzie wszystkie dzieci mogły zapomnieć o swoich troskach i cieszyć się niesamowitymi atrakcjami. W samym sercu tego parku znajdowała się magiczna karuzela, która miała niezwykłą moc. Mogła pomóc dzieciom zrozumieć swoje emocje. W pewnym małym miasteczku mieszkał czteroletni chłopiec o imieniu Olek. Olek miał niezwykłą wyobraźnię i zawsze marzył o tym, by zostać superbohaterem. Często wyobrażał sobie, że ma pelerynę i maskę i że ratuje świat przed złoczyńcami. Jednak Olek miał jeden mały problem.
Kiedy coś szło nie po jego myśli, bardzo się denerwował. Czasami machał ręką w stronę rodziców, a nawet zdarzało mu się uderzyć lub uszczypnąć w nerwach. Rodzice Olka byli zmartwieni i chcieli mu pomóc, ale nie wiedzieli, jak to zrobić. Pewnego dnia, gdy Olek bawił się w swoim pokoju, zauważył coś niezwykłego. Na jego biurku leżało zaproszenie do magicznego parku rozrywki. Było pięknie ozdobione i miało napisane: Drogi Olku, zapraszamy cię na niesamowitą przygodę, która pomoże ci zrozumieć swoje emocje. Przyjdź i odkryj magiczną karuzelę. Olek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Bez chwili wahania założył swoją pelerynę i maskę i wyruszył w drogę do parku. Gdy Olek dotarł do parku, jego oczy zaświeciły się z zachwytu. Wszędzie były kolorowe balony, wesołe melodie i śmiejące się dzieci. Ale najbardziej przyciągnęła jego uwagę magiczna karuzela, która stała w samym środku parku. Była ogromna, z pięknymi konikami i migoczącymi światełkami. Olek podszedł bliżej i usłyszał cichy głos. Witaj, Olku, czekałam na ciebie. Wejdź na mnie, a pokażę ci coś niezwykłego. Olek nie zastanawiał się długo. Wsiadł na jednego z koników, a karuzela zaczęła się powoli kręcić. Nagle przed jego oczami pojawił się obraz. Widział siebie, jak bawi się w swoim pokoju, a potem coś poszło nie tak. Zobaczył, jak macha ręką w stronę rodziców i jak ich to smuci. Karuzela przemówiła. Olku, widzisz, jak twoje zachowanie wpływa na innych? Ale nie martw się, pokażę ci, jak możesz to zmienić. Karuzela zatrzymała się, a przed Olkiem pojawiło się magiczne lusterko. Spójrz w lusterko i zobacz, co możesz zrobić inaczej, powiedziała karuzela. Olek spojrzał w lusterko i zobaczył siebie w podobnej sytuacji, ale tym razem, zamiast machać ręką, wziął głęboki oddech i powiedział: Mamo, tato, jestem zły, bo nie mogę tego zrobić. Czy możemy porozmawiać? Karuzela znów zaczęła się kręcić, a Olek zobaczył kolejne obrazy. Tym razem widział inne dzieci w parku, które również miały trudności z opanowaniem swoich emocji. Zobaczył, jak jedno z nich, zamiast się denerwować, zaczęło liczyć do dziesięciu, a potem spokojnie porozmawiało z rodzicami. Każdy ma emocje, Olku, powiedziała karuzela. Ale to, jak sobie z nimi radzimy, jest najważniejsze. Możesz być superbohaterem nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu, ucząc się opanowania.
Po tej niezwykłej przygodzie Olek wrócił do domu. Rodzice zauważyli, że jest jakiś inny, spokojniejszy. Kiedy następnym razem coś poszło nie po jego myśli, Olek wziął głęboki oddech, pomyślał o magicznej karuzeli i powiedział: Mamo, tato, jestem zły, ale porozmawiajmy o tym. Rodzice byli zaskoczeni i dumni z Olka. Wiedzieli, że ich mały superbohater nauczył się czegoś bardzo ważnego. Od tego dnia Olek często wracał myślami do magicznego parku rozrywki i magicznej karuzeli. Wiedział, że zawsze może liczyć na swoje nowe umiejętności, by radzić sobie z emocjami. A kiedy tylko pojawiała się trudna sytuacja, przypominał sobie słowa karuzeli i stawał się prawdziwym superbohaterem, nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu. Olek często zastanawiał się nad swoją przygodą i tym, czego się nauczył. Wiedział, że opanowanie emocji to nie jest łatwe zadanie. Ale dzięki magicznej karuzeli i wsparciu rodziców czuł się pewniej i silniejszy. Olek nauczył się, że prawdziwą siłą superbohatera jest umiejętność radzenia sobie z emocjami. Dzięki swojej przygodzie w magicznym parku rozrywki zyskał nowe umiejętności i zrozumiał, jak ważne jest opanowanie swoich uczuć. Teraz wie, że zawsze może liczyć na siebie i wsparcie swoich bliskich, by poradzić sobie z każdą trudnością. I tak Olek żył długo i szczęśliwie, stając się prawdziwym superbohaterem. Nie tylko w swojej wyobraźni, ale także w prawdziwym życiu.